Doberek, widzimy się teraz, ponieważ dzisiaj wleciał nowy trailer dodatku Upadek Światła. Pokaże nam on trochę więcej właśnie Neomuny, czyli miasta nowego dodatku. A będzie co oglądać, bo jest tego wiele. Jeżeli jeszcze nie widzieliście trailera, to zapraszam do obejrzenia, a tych co widzieli, do minuty teraz na ekranie. Gotowi?
PEGI szesnaście.
Rozejrzyjcie się tylko. Zawsze myśleliśmy, że zostaliśmy tylko my.
Witaj na Neptunie, światłodzierżczyni. Mam nadzieję, że znajdziemy wspólny język, albo chociaż wspólnych wrogów. Kalus jest gotów unicestwić miasto. Wkrótce będę potrzebować twojej pomocy.
<laughs> O, czy to ty, moja mała, uparta strażniczko? Jak to miło z twojej strony, że zapewnisz nam dzisiaj rozrywkę. Czy to wszystko, co mogą z siebie wykrzesać wybrani strażnicy wędrowca? <laughs> Nie uciekniesz przed zagładą. Przygotuj się na swój koniec.
W pierwszych przebitkach mamy okazję zobaczyć miasto z daleka, wszędzie Weksowie i Legion Cienia od Kalusa. Bardzo podoba mi się ten efekt wybuchów, dwóch na początku. Wyglądają trochę jak oczy, co w połączeniu z chmurami przypomina Kalusa, ale to może tylko mi. Pierwsza scena z kroczącymi w chmurach i jest ich od razu dwóch. Z tego co wiemy, to jeden z nich to Nimbus, prawdopodobnie to on do nas mówi w tym momencie w zwiastunie. Tekst raczej z początku naszego pobytu tam. Dalsze rzeczy zapowiadają się ciekawiej. Mamy spadający kombinat na miasto, a za chwilę zniszczony teren z piramidami w tle. Wygląda to podobnie jak się przypatrzycie wieżowcom, statkowi Kalusa po prawej czy piramidom, które są w tym samym miejscu na górze, ale nie jest to to samo miejsce, chociaż bliskie.
Po chwili jesteśmy w komnacie, gdzie możemy zobaczyć kilka stworzeń takich jak Puka, ta latająca ryba od Elsie. Więc możemy bezpiecznie założyć, skąd wzięła się Puka, ale w takim razie czemu Elsie nie powie nam, gdzie jest Neomuna? Może być to bardziej skomplikowane. Stworki towarzyszą nam przy medytacji, co może być albo scenką, albo czymś potrzebnym do opanowania pasma, zresztą jedno nie wyklucza drugiego. Dalsze przebitki pokazujące jazdę na wróblu, kruksa ciemności oraz, co ciekawsze, sieć weksów. Przypomina mi to pewne zaćmienie z sezonu Składacza w ostatnim mieście. Czy w takim razie część miasta mogłaby zostać uwięziona w symulacji? Zobaczymy to niestety dopiero w dodatku. Następnie ujęcie drzewa w dużym pokoju. Z lewej mamy prawdopodobnie hologramy ludzi mieszkających w mieście. Kolejny pokój i tam również widzimy stworzenia podobne do Puki. Dalej Nimbus pokonujący Weksów, niestety nie widzimy samej walki. Kalus w swojej niefizycznej formie i jego statek. Zakładam, że to jest jego takowa piramida, ale po prostu w innym kształcie. Oczywiście w jego ozdobach, które już widzieliśmy wielokrotnie. Dalej coś na kształt mostka na statku w kosmosie. W oddali możemy zobaczyć kilka innych statków, ale nie mam pojęcia, gdzie to może być. Możliwe, że to orbita Neomuny, ale nie byłbym taki pewny od razu. Mamy też screena z innej strony razem z Legionem Cienia w środku. I zastanowiłbym się, czy to jednak nie będzie moment ataku na Ziemię. Trochę Legionu Cienia, jedno z dział, a przy okazji coś, co wygląda jak odniesienie do pasma, czyli nowej mocy. O tutaj. Być może jakiś punkt zaczepienia. A za chwilę coś, co na sto procent jest tym pasmem. Wygląda to tak, jakbyśmy mieli działać jak w dodatku poza światłem. Być może też będziemy zdobywać tą moc powoli, nie dostaniemy jej od razu. Tak przynajmniej bym założył, bo dostanie jej na jakimś wypizdowie byłoby całkiem dziwne. A wcześniej mieliśmy okazję powalczyć z Tazą kilkukrotnie przed zdobyciem jej. Widzimy w końcu Tormentora, czy raczej w polskim tłumaczeniu Dręczyciela. Bungie chyba wzięło sobie do serca to, że części ludzi bardzo się podobało to odrzucenie strażnika przez Dręczyciela w poprzednim zwiastunie. I tutaj też to mamy. Dalej nie wiemy, co on właściwie w tym momencie robi. Nie sądzę, żeby używał Voidu, ale być może jest w stanie wyciągnąć z nas trochę światła i użyć go przeciwko nam? Zobaczymy. Spadamy w dół, już chyba nie w piramidzie, a w mieście, za chwilę znów chyba w piramidzie. Dalej trochę Neptuna pokazano oraz schody na jakieś wyższe poziomy, bardziej rzeczy estetyczne, aniżeli ważne. Kolejne to skok z pasmem i to z dachu wieżowca, do którego prawdopodobnie będzie można wejść, a przynajmniej tak to wygląda.
I przechodzimy do sieci Weksów, trochę zmienionej. Sporo zielonych podkreśleń i zielona kula na górze, czy Weksowie mają coś wspólnego z pasmem? Do tego widzimy, że kombinat dostał się do sieci. Znów trochę ładnych rzeczy z uderzeniem o ziemię od łowcy oraz atakiem linką z ostrzem Weksa w salonie gier. Jest też jakaś fala pasma na ziemi, która obezwładnia bestię Legionu Cienia od czarownika. W pokoju wyglądającym jak kolejna część piramidy, znikające pasmo na górze, dalej zniszczenie bramy czołgiem, zakładam, że misja kampanii i dręczyciel po prostu na ulicy miasta walczący z tytanem z pasmem. Na sam koniec mamy widok na wielki statek Kalusa, gdzieś koło niego są dziesiątki piramid w różnych rozmiarach. Nie sądzę, że są to kruksy, ale w takim razie nie każda z nich będzie aż tak duża jak te, które do tej pory mieliśmy okazję zobaczyć. Podsumowując, zwiastun trochę rzeczy pokazał, dał nam sporo pytań i oczywiście niewiele odpowiedzi. Bardzo mnie zastanawia, co będzie z Weksami, skoro znów będziemy włamywać się do ich sieci i Legion Cienia również, to czego one szukają na Neomunie? O co chodzi z tą kulą pasma? Czy może to jest jakiś punkt zaczepienia się? Raczej będą one trzecią stroną w tym konflikcie. Nimbus nam się pokazał z innym kroczącym w chmurach. Widać w skali do nas, jak ogromni oni są. Również jest pokazane, że kilka weksów to dla nich mały problem. Mam nadzieję, że zobaczymy trochę więcej walki z ich udziałem. Pasmo wygląda dobrze, chociaż dla Tytana to kolejny ult, gdzie biegamy i bijemy pięściami, a szkoda. Natomiast jak mówiłem, jego zdobywanie, o ile to było to, wygląda jak zdobywanie stazy w trakcie dodatku poza światłem. Nie sądzę, że to jest zły pomysł, ale mam wrażenie, że popełnią ten sam błąd, czyli trzeba będzie robić wszystko na każdej postaci, żeby każda miała pasmo. Podczas zwiastunu sporo mówi do nas Kalus, więc spodziewałbym się, że jednak będzie ostatecznym bossem dodatku. Nie sądzę, żebyśmy atakowali w ogóle świadka w nim. Natomiast myślę, że chociaż raz się z nim zobaczymy, a przynajmniej mam na to nadzieję. Co ciekawe, podczas zwiastunu nigdzie nie zobaczyliśmy Ozyrysa, trochę szkoda, zastanawia mnie też, czy zobaczymy Elsie, czyli Exo Stranger na samej Neomunie. Zwłaszcza, że wszędzie są te latające ryby. Podobał mi się ten trailer, chociaż nie jest on w mojej topce, bo ten ostatni z The Game Awards był dużo mocniejszy, według mnie. A czy wam się podobało? Piszcie w komentarzach. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie suba i lajka, jeżeli ten film wam się podobał. Mówił do was Strzybor, do zobaczenia.